Hej, zapraszam Was dzisiaj na ulubieńców września. To, co się dzieje za oknem, to jest jakiś dramat. To jest wichura, to jest grad, to jest deszcz. To nie jest piękna polska złota jesień, to jest depresyjna jesień. Więc żeby sobie trochę ten humor poprawić, zapraszam Was dzisiaj na kosmetyczne podsumowanie minionego miesiąca. Przy okazji od razu Wam powiem, że mamy dzisiaj sporo pielęgnacji do obgadania, więc jeżeli taka kosmetyczna tematyka Was interesuje, to przygotujcie sobie coś do picia, może kawkę, jakąś smakowitą herbatkę albo gorącą czekoladę i zapraszam do oglądania dalej. I zaczniemy sobie od pielęgnacji twarzy. Na pewno dobrze o tym wiecie, bo ja też często o tym mówię, że moja skóra twarzy, właściwie to całego ciała, jest sucha. Natomiast przez to, że ja tę twarz tak często nawilżam, tak bardzo nią dbam, często złuszczam i tak dalej, no to nie mam takich zewnętrznych symptomów suchej skóry, nie mam żadnych suchych skórek, no właśnie, <laughs> nie mam żadnych, wiecie, przesuszonych elementów twarzy i tak dalej. Więc wszystko, co jest z nazwy nawilżające lub zwiększające nawilżenie, to od razu jest moim najlepszym przyjacielem. I w zeszłym miesiącu polubiłam się właśnie z takim jednym produktem, który jest boosterem. Zaraz Wam wszystko wyjaśnię. To jest Vichy Mineral 89. I to 89 to jest jakby część filozofii tego produktu, nie tylko nazwa, ale też właśnie jakby filozofia, ponieważ ten produkt w 89% to jest woda mineralna z Vichy. Tam jest jeszcze kwas hialuronowy, ogólnie tutaj jest jakieś 11 chyba składników jedynie. I to jest właśnie booster, czyli możemy potraktować to jako serum, tylko takie wyjątkowe serum, które trzeba później przyklepać, czyli zamknąć czym innym, bo jakby zasada tego produktu jest taka, że nakładamy go na skórę i następnie nakładamy normalnie krem. I ten booster właśnie zwiększa nawilżenie tego kremu, który najbardziej lubicie, więc jeżeli na przykład lubicie jakiś dany krem, bo lubicie jego konsystencję lub to, jak się zachowuje, nie wiem, pod makijażem, ale w ciągu dnia czujecie jednak suchość, to może warto wypróbować coś takiego, bo ja go właśnie używam na dzień pod makijaż, no i sprawdza mi się rewelacyjnie. On się bardzo szybko wchłania, no bo to jest woda, tak naprawdę. On nie zostawia żadnej lepkiej warstwy, tak nie roluje się, nic się nie dzieje. Dosłownie nakładam go, tam jedną pompkę nakładam na twarz i najbardziej tutaj na policzki, tam gdzie jest najbardziej prawdopodobne, że będę czuła suchość. I nakładam później krem i naprawdę przez cały dzień się makijaż trzyma bez zarzutu, nic się nie dzieje, ale jest takie dodatkowe przyjemne uczucie na twarzy. Zdarzyło się też co prawda kilka razy tak, że użyłam go samego, bez żadnego kremu na wierzch. Na przykład kiedy go na samym początku testowałam, wiecie, żeby sprawdzić, jak on się tak naprawdę zachowuje. I wtedy też czułam odpowiednie nawilżenie i fajnie się też sprawdzał jako właśnie taka, powiedzmy, lekka baza pod makijaż, bo on super szybko się wchłania. Natomiast wiecie, przy jakiejś może bardziej wysuszonej skórze może to nie do końca być wskazane, także mówię, zdarzyło się i w niczym to mi nie przeszkadzało, natomiast dobrze jest go zabezpieczyć właśnie tą chociażby cienką warstwą już kremu, bo już ta cienka warstwa kremu będzie dodatkowo wzbogacona przez dodatkowe nawilżenie z tego boostera, także wiecie, taka ciekawostka.
A druga rzecz, którą bardzo lubię, ale to już nie jest jakby nowość na moim kanale, bo już wam kiedyś ten produkt pokazywałam, ale to już też jakiś czas temu było. To jest krem do twarzy, taki regenerująco nawilżający. I tak w ogóle to te dwa produkty to byli moi najlepsi przyjaciele też, jak byłam na wakacjach. Bo jakbyście <laughs> jeszcze nie zauważyli, no to właśnie we wrześniu byłam też na urlopie i troszkę mnie to słońce złapało. Więc wiadomo, jak słońce łapie, no to dobrze jest się też nawilżać. Zawsze po zejściu do słońca, po umyciu twarzy nakładałam te dwa produkty i słuchajcie, uwierzcie lub nie, ale wróciłam po tam chyba, nie wiem, 8 dniach opalania z kompletnie niewysuszoną, cudownie nawilżoną skórą, która w ogóle mi się ani nie łuszczyła, ani nie była, wiecie, taka crispy. No co prawda na ciele się zdarzyło, ale na twarzy nic takich rzeczy się nie zadziało. A właśnie ten produkt, o którym taki długi wstęp zrobiłam, to jest produkt z Kiehl'sa Centella Recovery Skin Salve. I to jest właśnie też produkt reklamowany do używania po zabiegach kosmetycznych, żeby właśnie tę skórę zregenerować. To jest tak jakby emulsja, to też nie jest taki typowy krem do twarzy. On ma bardzo gęstą i taką gęstą, a zarazem lejącą konsystencję i dosłownie w ten sam sposób się aplikuje na skórę i w taki sam sposób jest odczuwany, jak taka wielka ulga. Naprawdę coś rewelacyjnego i no, te dwa produkty to mówię, to są chyba rzeczy, które mi uratowały twarz, powiedzmy. Także dwa produkty super nawilżające do twarzy. Jedna nowość, druga nie nowość, ale oba świetne i bardzo nawilżające. Z pielęgnacji mam Wam do pokazania jeszcze dwa produkty. Jeden z nich to jest odżywka do włosów. Ja odżywki do włosów bardzo lubię. No może moje włosy jakoś specjalnie tego odżywienia nie wymagają, ale wiecie, no tak czy siak kręcę, czy tam tutaj gdzieś się wiadomo plączą te włosy od torebek, od wszystkiego, więc przyda się im od jakiegoś czasu, od czasu do czasu jakieś tam odżywienie. Tylko że ja nie lubię trzymać odżywek na włosach długo. Dosłownie ja trzymam odżywkę na włosach tyle, ile czasu potrzebujemy, żeby spłukać szampon, inaczej, po spłukaniu szamponu nałożyć odżywkę, przeczesać grzebieniem kilka razy, policzyć do 5 i spłukać zimną wodą. I to jest wszystko. I więc to jest może 60 sekund. I ja potrzebuję takiej odżywki, które działają super szybko. I właśnie ostatnio znalazłam taką odżywkę, która wręcz sprawia, że ja się czuję jak grzeczna dziewczynka, bo ona jest nazwana odżywką 60-sekundową. <laughs> Więc ja czuję, że ja spełniam jakby wymogi producenta, czyli wszystko jest jak ma być, prawda? To jest odżywka z Biowaxu 7 w 1, która właśnie powinna być trzymana na włosach 60 sekund. Też jest bardzo wygodna forma podania, czyli właśnie wiecie, tubka, z której wygodnie wyciskamy. Nie jest to jakieś opakowanie wąskie, które od razu się przewraca, niektóre odżywki mnie tak denerwują. I rzeczywiście bardzo fajnie, głęboko nawilża i sprawia, że one są gładziutkie, że się łatwo rozczesują, że się nie plączą, że no przede wszystkim nie są suche na końcach. A zwłaszcza teraz, kiedy już zaczęliśmy ogrzewać nasze mieszkania i domy, no to elektryzowanie się włosów długich będzie znowu problemem, prawda? Więc jakby co, to informuję, że jest taka fajna odżywka, ja ją akurat kupiłam w Super-Pharm. Też jakoś nie była specjalnie droga, bo to jest Labiotica czy tam Biowax i właśnie ta receptura, czy tam ten przepis, że ma być trzymana w włosach 60 sekund, po prostu absolutnie do mnie trafia. <laughs> No bo właśnie nie chce mi się, nie mam czasu na trzymanie odżywki na włosach dłużej. Także jakby co, dla tych, co się śpieszą lub nie mają nerwów, fajny pomysł, co? I ostatnia rzecz z pielęgnacji na dziś to jest pielęgnacja ciała i to jest produkt, który mnie zaskoczył, bo ja w ogóle nie wiedziałam o jego istnieniu. I tym bardziej mi się przydaje teraz po wakacjach, kiedy mówię, twarz mi się nie łuszczyła, ale ciało teraz zaczyna się łuszczyć i to mocno. Więc jak łatwo się domyślić, jest to peeling. Jest to peeling cukrowy z Indigo, który jest sprzedawany w pojemności pół litra. To jest 500 gramów peelingu. To jest olbrzymie opakowanie, słuchajcie. I to jest tak dobry peeling. To jest peeling, który jest właśnie cukrowy, który ma w sobie bardzo dużą ilość olejków i to jest akurat ten typ peelingu, który ja lubię, czyli ten, który oczywiście złuszcza nam ten martwy naskórek, ale przy okazji zostawia skórę super miękką i od razu nawilżoną. Tak, od razu trzeba się liczyć z tym, że będzie szorowanko wanny czy tam brodzika, bo zostawia taki tłusty, no nalot, tak jakby, jak to olejki mają w zwyczaju. Natomiast to, co on robi ze skórą, w momencie, kiedy ja go użyłam pierwszy raz i właśnie go zmyłam, to tak, fakt, musiałam umyć ręce mydłem dodatkowo, bo one też były całe nawilżone do tego stopnia, że nie mogłam złapać słuchawki od prysznica. Natomiast skóra nóg, bo właśnie na nogach go używałam, była tak miękka, nawilżona i błyszcząca, że pierwsze skojarzenie, które przyszło mi do głowy, to jest to, że tak muszą wyglądać nogi Natalii Siwiec. <laughs> Bardzo dobry produkt. Musicie lubić takie od razu nawilżenie, takie natłuszczenie skóry, od razu to zaznaczam, ale jeżeli lubicie, no to rewelacja, naprawdę polecam. Taka mi przyszła do głowy szybka dygresja, bo pod ostatnimi ulubieńcami miałam komentarz, że czemu mówię o negatywach produktów, które zachwalam, to w końcu mają być ulubieńcy. Wiecie, z mojej perspektywy ja lubię te produkty, no najwyraźniej, ale chcę Wam też przedstawić wszystkie aspekty tych produktów, bo wiem, że jeżeli czegoś innego oczekujecie, to możecie być rozczarowani. Więc chcę to zminimalizować jak najbardziej się da, więc Wam mówię, że na przykład ten peeling, tak? Jest super peelingujący, nawilżający i skóra jest gładka, ale przy okazji można to odebrać jako tłustość, więc nie każdy może to lubić, tak? Nie wiem, dla mnie to jest chyba logiczne, że nie, że coś chwalę i ganię zarazem, tylko przedstawiam wszystkie rzeczy, a najwyraźniej te minusy mi nie przeszkadzają, tak? Wiadomo. No i już przechodzimy do kolorówki, no i co tu ukrywać, jakoś wrzesień nie był specjalnie odkrywczy pod względem makijażowym, no bo właśnie przy okazji wypadł ten urlop, gdzie bardzo rzadko się malowałam, więc mój makijaż się tak naprawdę opierał na ujednoliconej, przybrązowionej skórze, zmatowionej strefie T i tuszu na rzęsach. Wiem, odkrywcze. Ale ostatnio się polubiłam właśnie, jakby odkryłam na nowo puder matujący z Nabli, ten z serii Close Up. On jest matujący, ale nie do tego stopnia, że to wygląda jak Taki mat, który jest martwy, <laughs> wiecie o co chodzi, prawda? Nie, to jest taki ładny, wygładzony i sfotoshopowany mat, który przy okazji właśnie sprawia, że pory są mniej widoczne, ale nie jest taki tekturowy. Po prostu bardzo dobrze mi się tego pudru właśnie w tej strefie T używa, ale też przez to, że to jest puder biały, chociaż jest niby transparentny, to wiecie, z tymi transparentnymi przeważnie jest tak, że one troszkę jednak bielą. Tym bardziej, kiedy używamy go na bakingu, a właśnie na czole baking robię, więc jakby uczulam. No i tusz do rzęs, który w zeszłym miesiącu się dobrze sprawdził, to jest Rimmel Wonderlux Volume, czyli właśnie tusz z taką silikonową szczoteczką, która jest bardzo precyzyjna. I właśnie zapomniałam, teraz sobie przypomniałam, że miałam na promocji w Rossmannie kupić więcej tych tuszy, żeby mieć do malowania na modelkach w studio, bo to jest taki, wiecie, typ szczoteczki, którą bardzo lubię używać na kimś, bo mogę dojechać specjalnie, no nieważne, no już. Wiecie, nie odrobię tego, już trudno, po promocji jest. <laughs> Ale jest to właśnie fajny tusz z tego też względu, że on jest ogólnie od nowości jest super mokry, super mokry. Po jakichś, nie wiem, 5 użyciach zaczyna dopiero właśnie być taki fajny, emulsyjny jakby, ponieważ on ma w ogóle w sobie 4 olejki, więc też dodatkowo pielęgnuje te rzęsy w trakcie tego, jak go używamy. To jest akurat wersja super czarna, bo jest jeszcze to opakowanie, które jest całe różowe i to jakby formuła jest ta sama, tylko może mniej intensywna ta czerń jest. Chociaż to jest czarny, tylko wiecie, nie tak czarny jak ten. No i właśnie na tym tuszu tak naprawdę opierał się mój cały makijaż oka w minionym miesiącu. No bo ładnie rozdziela te rzęsy, druga warstwa takie dodatkowo je pogrubia, ale one są takie jakby mięciutkie dalej. No i od razu powiem Wam, że nie trzyma skrętu tak dobrze jak tusz z Avonu, ale tusz z Avonu mi się już skończył i przyszedł czasem też to testowanie czegoś nowego, natomiast no, nie ukrywam, że pewnie do tamtego jeszcze wrócę, bo ten skręt był niesamowity. Natomiast no, w tym momencie myślę, że ten jeszcze nie posłuży przez dłuższy czas, bo przez to, że on jest tak mokry, to jakby właśnie nadaje się do dłuższego użycia niż taki normalny tusz. Jakbyście szukały fajnego tuszu do rzęs z drogerii, no to ten polecam. Teraz słuchajcie tego, jaki ja skarb znalazłam na lotnisku w Warszawie, jak leciałam na wakacje. Cookie z Benefitu w pojedynczym opakowaniu. No normalnie zrobiłam, o! Jak go zobaczyłam, bo opóźniał się lot, wiecie, chodziłam tam między tymi szafami, mówię, no dobra, idę coś się przejrzeć. Patrzę, w Beneficie jest cookie w osobnym opakowaniu. Mówię, specjalnie musiało na mnie trafić, żeby ten lot był opóźniony, że ja mogła ten rozświetlacz kupić. To jest, jeżeli oglądaliście moich poprzednich ulubieńców tam z kilka miesięcy wstecz, no to na pewno pamiętacie, że zachwalałam go w tej palecie Bronze Squad, która ogólnie też jest fajna, jakby jeszcze ją znajdziecie, to cenowo się jak najbardziej opłaca, ale ja czekałam, czekałam i nie mogłam się doczekać na to, aż w końcu Benefit wypuści pojedyncze opakowanie rozświetlacza Cookie. To jest też ten kolor, który mam na wewnętrznym kąciku dzisiaj. To jest tak piękny, intensywny, mokry, Niby za jasny na mnie w tym momencie, ale wcale nie. <laughs> Rozświetlacz, który jest tak miękki, ta jego konsystencja jest tak dziwna, jest tak mocno napigmentowany, ale zarazem nie zostawia takiego cast, wiecie o co chodzi, takiego blasku z kolorem, który jest zauważalny, kiedy przekręcimy głowę w bok. Jak rozświetlacze są za bardzo napigmentowane, to kiedy nałożymy grubą, jakby może nie tyle grubą warstwę, ale nałożymy go takim zdecydowanym ruchem na policzek, to jest taki wręcz smuga koloru zauważalna, prawda? Ja tego za bardzo nie lubię, dlatego też nie przepadam za rozświetlaczami z Jeffree Star, bo one mi to robią, a on, pomimo swojego mocnego napigmentowania i cudownego blasku, nie zostawia takiego koloru na policzku. No tak można to najprościej wyjaśnić. Także tak jak go dorwałam na lotnisku, ale to oznacza, że już całkiem niedługo pojawi się, jeżeli już się nie pojawił w normalnej sprzedaży, wiecie, w Sephorach. Tylko czekam na to, żebyście też mogli poczuć to szczęście i mieć cookie w osobnym opakowaniu. A ostatni produkt na dzisiaj, tak naprawdę są dwa produkty albo jeden tylko w dwóch odcieniach. To jest coś, co odkryłam na nowo po filmie o promocji w Rossmannie. I to jest też, co dzisiaj mam na ustach, bo to są właśnie pomadki. I to są pomadki, które katuję od 3 tygodni, chcę powiedzieć. I też za każdym razem, kiedy mam je na ustach, to wy się pytacie, co jest na ustach. A że ja je noszę w torebce, no to właśnie nie pamiętam jakby, wiecie, tych numerów, po prostu piszę Wam, że to, co było w torebce, ale teraz już mogę Wam oficjalnie powiedzieć, że to było to. I to są te Le Rouge, Rouge Signature, Signature Rouge chyba, jakoś tak. Tutaj nie ma nazwy napisanej, więc wybaczcie. A normalnie jak czegoś używamy, to też nie zapamiętujemy jakoś specjalnie tej nazwy, prawda? I tu są kolory dwa. Jeden jest ciemniejszy 116, a ten jaśniejszy to jest 110. I ja robię sobie ombre nimi. Czyli najpierw nakładam na całe usta ten ciemniejszy, czyli 116, który jest pięknym, nudziakowym kolorem, takim ciemniejszym. Natomiast kiedy jestem opalona, zwróćcie uwagę, że ja teraz jestem na gdzieś mniej więcej Fenty 345 chyba, więc jestem jeszcze dalej ciemna, więc dla takiej typowej słowiańskiej urody on może być po prostu ciemnym brązem. Ale wtedy myślę, że łatwiej będzie Wam przyswoić odcień ten 110, który jest jaśniejszym odcieniem. Dla mnie w tym momencie jest za jasny, ale go daję tylko na środek i wklepuję palcem, no i później błyszczyk, no i taki jest efekt końcowy. One się bardzo ładnie zjadają w taki naturalny sposób, a nawet jak nakładam je bez błyszczyka, bo kiedy chcę, żeby się trzymały dłużej, to one nie wysuszają ust, przez to, że mają taką śmieszną, wodnisto-piankową konsystencję, nie piankową, ona jest bardziej wodnisto-kremowa, ona jest taka śmieszna. Kiedyś, co to było? To była jakaś wysoko Yves Saint Laurent chyba. Miał takie właśnie lakiery do ust, które miały dokładnie tę samą konsystencję. Bardzo fajnie się utrzymują, natomiast to ściągnięcie jest wyeliminowane, także jeżeli nie lubicie zwykłych matowych pomadek, to może to być dla Was.
Wiecie, to, że ja gadam, że cały czas jestem taka ciemna i tak dalej, to nie jest forma dla mnie chwalenia się, no bo jak się można chwalić, że się jest opalonym. Tylko ja chcę Wam dać jak najlepszy podgląd na to, na jakim jestem kolorze w tym momencie, bo ja wiem, że te lampy wybielają, więc możecie nie kojarzyć w ogóle, możecie nie zarejestrować tego faktu, że jestem opalona w tym momencie i jak bardzo jestem opalona. Dopiero później na zdjęciach na przykład z kursów, jak robię sobie z Wami zdjęcia i widać tę różnicę w odcieniach skóry, to jest wow, rzeczywiście jesteś zjarana. <laughs> Także wiecie, żeby tego nikt po prostu źle nie odebrał, że o, patrzcie, ja jestem jeszcze opalona. Także okej, w takim razie teraz dla mnie, kiedy jestem opalona, one są fajnymi nudziakami. Teraz mogą być dla Was za ciemne, natomiast sprawdźcie tę formułę, bo ogólnie na przykład do różowych odcieni to też jest fajna, taka komfortowa, wodnista pianka, powiedzmy, na ustach. I to już wszystko na dzisiaj. To byli wszyscy moi ulubieńcy września i słyszę, że nawet przestało padać. Czyli okazuje się, że tematyka urodowa poprawia humor nawet samej pogodzie. <laughs> Mam nadzieję, że u Was również jest bardziej pogodnie, zarówno na duchu, jak i za oknem. No i oczywiście czekam teraz na Wasze komentarze, dajcie mi znać, jacy byli Wasi ulubieńcy września, co się Wam sprawdziło w minionym miesiącu, może znaliście coś z moich ulubieńców albo coś ciekawego właśnie dzisiaj poznaliście, także jestem bardzo ciekawa, czekam, co mi napiszecie. No i przypominam jeszcze o możliwości subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco z nowymi filmami, a dwa filmiki tygodniowo zawsze się pojawiają, zawsze w środę i zawsze w sobotę. Jeżeli się Wam ten filmik spodobał i miło spędziliście ze mną czas, to proszę Was o zostawienie kciuka do góry. No i tutaj jeszcze podlinkuję Wam dwa poprzednie filmy, bo może Wam coś umknęło, sprawdźcie. A tym bardziej ten ostatni z Klaudią warto obejrzeć. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!